Zakończyliśmy postępowanie mające na celu wyłonienie inwestora, który będzie zainteresowany zalądowieniem nowych obszarów na wodach Zatoki Gdańskiej. Ja przypomnę tylko, bardzo długo przygotowywaliśmy się do tego postępowania, bo najpierw musieliśmy zmienić, lobować zmiany ustawy o portach i przystaniach morskich, aby tego typu w ogóle postępowania konkursowe mogły być prowadzone. Następnie zmienialiśmy statut spółki, rejestracja w KRS. Dopiero później przygotowania bardzo skomplikowanej i trudnej procedury, ponieważ przygotowaliśmy procedurę, która miała na celu wyłonienie inwestora na bardzo dużym akwenie wód. Ona de facto od naszych części wschodnich portu, tych lepiej przygotowanych do skomercjalizowania, wyposażonych w infrastrukturę dostępową od strony wody, w tory podejściowe, w falochrony, z naszej strony, od strony lądu w układ drogowy, kolejowy doskonale rozwinięty, jak również na części obszaru, który jest objęty dopiero koncepcją portu centralnego, czyli koncepcją, w której mają powstać w przyszłości falochrony, tory podejściowe, jak również od strony lądu cała infrastruktura dostępowa. Na dzisiaj widzimy, że zapotrzebowanie na rynku było na kontenery. Skończyło się to postępowanie absolutnym tutaj sukcesem, jeżeli chodzi o nas jako Port Gdańsk, ponieważ udało nam się pozyskać inwestora, jakim jest terminal DCT z grupy PSA, czyli największego operatora, jednego z największych operatorów terminali kontenerowych na świecie, który zdecydował się powiększyć terytorium kraju naszego o 36 hektarów, zwiększyć możliwości przeładunkowe terminala DCT o 1,5 miliona TEU, co przekłada się na 15 milionów ton, a te tony będą miały niebagatelny wpływ nie tylko na przychody zarządu portu, nie tylko na wolumeny, które tutaj będziemy obsługiwali, ale również na wpływy do gospodarki naszego kraju. Zdecydowanie port centralny, ta koncepcja, my jej nie zakopujemy, nie odkładamy jej na półkę, po prostu widzimy, że w tej chwili to nie jest ten projekt na tyle przygotowany, aby wzbudził zainteresowanie kontrahentów, jakichś inwestorów z zagranicy. Tu dalej będziemy nad nim pracować, dalej będziemy go przygotowywać, tak i co jakiś czas sprawdzać rynek, czy już powstało zapotrzebowanie na tego typu projekt. Równocześnie oczywiście nie zapominamy o tych terminalach mniejszych zlokalizowanych w porcie wewnętrznym. Tam, przypomnę, w tym roku kończy się modernizacja nabrzeży, które swoim obszarem objęły blisko 5 km.
Również inwestycja polegająca na pogłębieniu toru wodnego, a w tej chwili już przygotowujemy się do kolejnych. Niedawno odebraliśmy pozwolenie na budowę, jeżeli chodzi o nabrzeże Wiślane, nabrzeże Bytomskie, które będziemy przygotowywali pod terminal przeładunku nawozów sztucznych dla spółki Anwil z grupy Orlen. Także cały czas, cały czas się dzieje i absolutnie jesteśmy w jednej wielkiej inwestycji i będziemy to tempo utrzymywać.